Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj kto pierwszy, ten lepszy. Wracamy z tym na wakacje, a specjalnie do Gdańska przyjechał Alvin. Witam serdecznie.
Witam.
E, no i dzisiaj otworzymy, no zobaczymy, ile otworzymy. Generalnie chciałbym zrobić, żeby było dziesięć paczek co najmniej z ekranami, e, tak żebyśmy mogli bazować na, e, na tych punktach, ale zobaczymy, czy to się uda zrealizować, bo drop w lipcu może być różnie.
I kiedy nagrywamy, nie ma żadnego eventu.
<laughs>
Warto wspomnieć, także...
Dokładnie, to, to, to może być mały problem. E, natomiast zobaczymy, bo generalnie może być łatwiej, jak nie będzie żadnej karty specjalnej, żeby odgadnąć.
No w sumie tak.
E, no i tradycyjnie, jeżeli chodzi o punktację, to jeden punkt dostajemy, jeżeli, e, jeżeli odgadniemy zawodnika w momencie, kiedy pojawi się narodowość lub pozycja. E, pół punktu, jak już po tych narodowościach i, i pozycji pojawi się herb klubu. E, czy wszystko jasne, panie Alvinie?
Jak słońce.
No to na rozgrzewkę taka paka za siedemdziesiąt pięć. Za siedemdziesiąt pięć ka chciałem powiedzieć.
Ha.
<laughs> Ale tu raczej ekranów nie będzie, więc po prostu będziemy te, te paczki pomijać i przechodzić do tych paczek, gdzie coś faktycznie by mogło być.
Dobra.
Tutaj Ferran Torres. No, w sumie ciekawe, czy dałoby radę odgadnąć.
Znaczy to trzeba jak mega szybkim człowiekiem trzeba być.
No, ciężka misja, nie?
Dobra.
No właśnie, to myślę, że będzie <laughs> problem z tymi ekranami.
Okej. Może można spróbować w sumie, ale czekaj. No.
Mario Fernandes. Ale w sumie idzie, w sumie idzie odgadnąć.
<laughs> No, ale tak, bo za szybko się to pojawia to wszystko, nie?
No, tak, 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 tak. Bo pojawiła się ta Rosja i C P S.
O, tysiąc pięćset monet, chłopie, pa.
Wow, ale robimy hajs.
Zwracać ten odcinek już.
Nice, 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 nice. No dobra, mm, tutaj jeszcze chyba taka jedna gorsza i potem już teoretycznie będą same te lepsze paczki, ale czy coś odda?
To potem już... Chyba że... O. No, zobaczmy.
No nie. Ar- nice, okej, okej.
Arnautowicz! A, widzisz, kurde. <laughs> Haha, encyklopedia futbolu.
Jestem za tym, żebyś dostał punkcik. Nie ma problemu. Arnautowicz. Oho, coś czuję, że tutaj będzie pogrom chyba.
<laughs> Nie.
<laughs> No dobra, no to mamy...
Jeszcze siedem... A nie, nie ma siedem pięć? Nie ma, dobra. No to no dobra, tutaj już przy tych...
Nie, nie ma, nie ma. Dobra, to jeszcze...
Dobra, no.
To są to jeszcze paki za ważne mecze. Zrobiliśmy jakieś paczki tam osiem dwa osiem osiem i tak dalej, i tak dalej. O, są ekrany, a więc robi się ciekawie.
O!
Anglia. Maguire.
Gomez.
Nie, wyczekał.
Maguire nie ma ekranów! Maguire nie ma ekranów!
Ej, bez kitu, nie! Dobra.
Ale już miałem dziurę, no.
Czekaj, wyłączę nagrywanie, nagram jeszcze raz ten odcinek. <laughs>
<laughs> Ale wyczekane, wyczekane potężnie zostało.
Nie. dwa zero. A ja już Maguire, Maguire, Maguire.
<laughs>
Ale Liga Mistrzów mógł być ekrany, ale to wiadomo, że yy, to by i tak by był inny kolor flar, nie?
No mógł, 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 no. A widzisz, kurde.
Ależ tutaj jest pogrom. dwa do zera. Chłop przyjechał na wyjazd i tutaj muci.
<laughs> Tutaj, no tutaj.
No dobra. Niech będzie te osiem dwa osiem osiem. Tutaj myślę, że często mogą pojawiać się ekrany.
No oby. Może walkout nawet.
Ale...
Nie? O kurde.
Aha.
Okej, trzeba się...
<laughs> Dobra.
Maignan!
Ja pierdolę.
Jo, ale forma tego zawodnika! <laughs>
Okej.
No co?
Okay. trzy zero. <laughs>
<laughs>
Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Nie no, spokojnie.
No dobra, nie, dajcie.
Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. No, tylko przypomnę.
Honorowy punkt na koniec dla widza. Okej, są ekrany.
O! Ibrahim...
Ibrahimowicz!
Kurde! Mówiłem!
O Boże, o Boże, ale już też zaczynałeś, nie?
Mówiłem. Jeszcze bo i...
Mówisz.
tylko Ibra jest w sumie, nie? Z tych czy jeszcze...
No tak właśnie, myślałem jeszcze o Forsbergu, ale Forsberg też osiem dwa.
Właśnie też myślałem, że Forsberg. Kurde.
O, no dobra, trzy jeden.
Ajajaj.
Okej, okej. No dobra. Mm, to może teraz tam, Electrum Prime.
Może jakiś walkout się pojawi dzisiaj nawet.
Zobacz do nasze... No jak będzie walkout, to będzie coś ciekawego, ale...
Mo... O!
O, fajnie, że chociaż te ekrany lecą.
Zar... Nie!
Suso. Oj, nie, Boże. Portu, Matko Boska.
Kurde! O, ale zawieszenie potężne tutaj było.
Nie. Ja już chciałem mówić o Irazabal, który jest na L S i ma osiem cztery, ale no, no.
Nie, no tak, właśnie Oyarzabal osiem cztery na tym, na lesie, kurde.
No tutaj ciężka misja. Tutaj bez punktu. A jeszcze Valverde.
No, jeszcze Valverde, proszę bardzo.
No Valverde chyba łatwiej by było, chociaż jeszcze Godin ma jeszcze ekrana z Uruguay.
O, no, jeszcze z Jimenez, Gomez i Valverde, nie?
A, jeszcze Jimenez, o Jezu, dobra.
Nie psuj tak zwany jeszcze.
Dobra, jesteś, jesteś dzisiaj w totalnej formie, widzę. <laughs> Dzisiaj będą problemy.
O!
Dobra, czy jest trzy jeden?
Tak, tak.
Okej, okej. No dobra, no to lecimy dalej. Teraz osiem dwa osiem osiem.
Może jakiś walkoucik.
Yy, spróbujemy, może tutaj...
Może jednak.
Najgorzej jak tu nie ma w ogóle ekranu w takiej paczce, no właśnie.
O kurde, dobra. Mm, aaa.
Rakit... A, to za późno, za późno.
Skitu Rakitic.
No. Kurczę, no nic.
Mogliby w następnej FIFA zwolnić takie.
<laughs> No, widzowie by się ucieszyli, byłoby przedłużanie.
Łatwiej by się nagrywało, myślę. <laughs> Czyli...
<laughs> Dobra, to jest za pięćdziesiąt pięć.
No... Tom chyba ekonomiczny, no.
To ją zostawimy na koniec. Tą ekonomiczną, no teraz damy tą ekonomiczną.
No to raczej nie ma się czego spodziewać, myślę.
Okej.
Chociaż może zaskoczy.
O, są ekrany, okej.
O, zaskoczy, dobra. Kovacic! Ohohoho, chyba jako jedyny.
Okay. Jezus, Perisicia, Perisicia miałem w głowie.
<laughs>
Ale jakieś P to już...
No w sumie to co jest? No Kovacic.
No Peris, ja o Perisiciu myślałem, ale nie wiem, czy Perisic ma osiem dwa.
Ale ma osiem dwa, osiem dwa ma, no.
Też okej, to też bym...
No nie wiem, Kovacic chyba.
To bym nie wjechał z Kovaciciem. Okej, cztery jeden jest w takim razie.
Uuu.
<laughs> No nic.
Czyli teraz wszystko musisz zga-, zgadnąć, żeby, żeby...
No dobra. To znaczy nie, może jeszcze na koniec paczka z Lawiza za trzydzieści pięć będzie jeszcze.
No tak. No w sumie, no dobra, no co, ja nie jestem u siebie.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> Mamy nowe zasady. <laughs> Otwieramy do momentu wyrównania.
No.
O Jezu, co to będzie?
Teraz jeszcze jeden walkout, no dobra.
Maj... Nie, Boże, chciałem to samo.
Ale konto, nie, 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 nie.
<laughs> Nie. O Boże. Ciężka misja tutaj z tym leką.
No mógłby być jakiś walkout dzisiaj jeszcze, no.
O, Belotti.
O, Simon.
No, walkout jest prawdopodobny w tych za pięćdziesiąt pięć i czterdzieści pięć, ale to zaraz do nich dojdziemy.
No jest...
Bo teraz już...
Jest duża szansa. No tu też to, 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 teoretycznie tutaj też jest jakiś tam...
Tak, no bo osiem sześć może być, no ale na razie to w sumie...
No. Albo nawet osiem cztery z U C L. Na przykład.
Okej.
O Jezu. No to fatalne są te paczki.
No są, kurde.
osiem dwa osiem osiem.
Neves! Zdążyłem?
No tak właśnie nie wiem, tu już chyba tak bardziej na pół punktu chyba.
Kurde. No dobra, może być.
Tutaj, niech będzie pół punktu.
Przyjmę. Przyjmę pół.
Czyli cztery i pół do jednego.
<laughs>
<laughs> Mimo wszystko to nadal jest źle. O Boże.
To już walkouty.
Dobra, tutaj jakiś walkout. Walkout dla widza.
Musi, musi być walkout, musi, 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 musi oddać.
Musi, musi oddać. O, nie ma walkoutu, nie ma ekranów.
Ja, to mamy lipiec.
Dobra, to chyba z dwie za trzydzieści pięć jeszcze się otworzy. P S to we.
No to ja myślałem, że Pajat jeszcze mógł być. Kurczaki.
No tak. No.
No ciężary są z tymi paczkami, kurczę, no.
D-, drop, drop nie najlepszy, to trzeba przyznać.
Może chociaż jeden.
No to może w paczce za pięćdziesiąt pięć będzie ten walkout. Ale nie ma walkoutu, nie ma!
Kany. Ja, ale jeszcze CONMEBOL.
A, najgorsze są to, że są ekrany w środku, ale nie jesteśmy w stanie...
Rojo. O, chciałbym zdobyć.
<laughs> Ale nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, bo na pewno będą ekrany, patrz, patrz, patrz.
Pewnie jest, pewnie jest, no. Ja, dwa jeszcze, nie.
No, Trapi Lopez jest, nie?
Ja.
Także no.
Żeby oni to naprawili w przyszłej Fifie, Boże.
Dobra, to nie wiem, to i trzy paczki chyba otworzyłem, bo tutaj nie było tych ekranów w ogóle. To znaczy, ej, nie miałem w ogóle możliwości, czy chcę otworzyć tą paczkę.
Uff.
Za pointsy czy za coinsy.
Ale tra nie trafiasz ekranu na przykład teraz też. No.
<laughs>
I musisz jeszcze ją kupić. Zinchenko! Pół?
Nice. Tak, chyba tak.
Jeszcze takie pół? Ha!
Aha, bo teraz to się kupuje albo nie kupuje, tak?
Ło, pik jeszcze, no.
Ja zapomniałem o tym. <laughs> Czekaj. Najgorsze jest to, że ja muszę kupić ją.
Co teraz?
<laughs>
<laughs>
Żeby otworzyć kolejne.
Pik jeszcze dla widza.
A w tym piku dla widza.
Ale urwał.
Dobra. Czyli mamy pięć jeden, niech już jest takim, coś takiego, około pięć jeden.
Tak.
Dobra, nie wiem, czy chcemy kolejne.
<laughs>
<laughs> Okej, dobra, to jeszcze te dwie. Aha, bo teraz na podglądzie to ona się otwiera od razu.
Honorowe. Tak, tak.
A że walkoutu w ogóle tak ciężko ekrany. No jest, ekrany, dobra.
Ja, ale są ekrany, dobra. Jest szansa.
Włochy.
Bonucci. O, Czerwi, kurde.
A, Czerbi. No i teraz ja wyczekałem.
Złoty strzał.
<laughs> Dobra, jest pięć dwa.
Aj.
Za ciosem.
Ajajaj. Ależ poświęcenie tego zawodnika. siedemdziesiąt koła za Czerwiego.
Jej. Nie no, dla widzów. <laughs>
tysiąc monet.
Także widzowie, łapka w górę za marnotrawienie końców w lipcu.
Zdecydowanie. W lipcu.
No dobra, to lecimy dalej. Jest pięć dwa, trzy paki do końca. <laughs>
Może wreszcie walkout wszędzie na przykład. Nie, okej. Nie, okej.
Nie.
Okej. A P P.
Pepe, ojej.
Za późno już.
To już too late. Już ciężka, ciężka misja, ale trochę Arsenalu, Xhaka.
No mocarne są, mocarne.
Też dobry występ na Euro.
Dobry występ, napił się kolki.
Hm. Xhaka? Kolki?
No, on przed kar- jak były karne, to narada przed karnymi i się napił se coli i trafił karnymi.
A to nie widziałem. Tak? Aha, okej. Dobra, no i dwie ostatnie paczki, słuchajcie. E, pięć do dwóch, więc tutaj...
Na chyba piętnaście paczek żadnego walkoutu nie było warto wspomnieć.
I... A jak, a jak jeszcze ekrany?
Dzia.
<laughs> Jak ekrany lecą, czekajcie.
Tra...
O, bałwan, no tak.
Nie, nie trap, Bauman. Trap ma ekrany.
No tutaj dałoby radę zgadywać te dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dwa overall, gdyby troszkę wolniej.
No, za szybko jest.
No zdecydowanie, zdecydowanie. To jest za trudna, za trudna misja. Te ekrany to wiadomo, spoko, ale tutaj...
Ale patrz, plus taki, że nie musisz ostatniej paczki kupować.
O, plus jeden, no faktycznie, no zobacz.
No widzisz.
No i ostatnia, ostatnia paczka.
Tylko sto koła poszło. Pokał dla widzów.
pięć do dwóch wynik. Czy to się zakończy jeszcze trzecim punktem?
No, czyżby? Callejon!
Callejon. No to chyba tak wspólnie, wspólnie na koniec, po jednym punkcie.
No.
E, czyli kończymy na sześć trzy.
Tak.
Na sześć trzy. Alvin wygrywa, Alvin w formie, Alvin w gazie.
Jest forma.
No a link do jego kanału znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. No a wkrótce zobaczycie też kolejne materiały z Alvinem, albo już widzieliście. <laughs> Ha, nie wiadomo. Zostawiajcie łapki w górę, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.
Na razie.